Caravaggio?
Powiem ci tak, Adam. 15 lutego Vincent Caravaggio zakwalifikował się do turnieju o pas mistrzowski. W walce wieczoru na wiosennej bijatyce, która miała miejsce miesiąc temu, Vincent Caravaggio miał szansę utrzymać swoją serię zwycięstw. Byłoby to wtedy 12-0 i zostałby pierwszym historycznym mistrzem PTW Underground. Natomiast to się nie wydarzyło.
Dobrze, dobrze.
11-1. Tak wynoszą jego statystyki. Ale spójrz.
Skończ rozpamiętywać w takim tonie. Zobacz, Vincent jest tutaj bardzo poważny, wychodzi dzisiaj do nas.
On nie jest poważny. On jest nieobecny. To nie jest Vincent Caravaggio. Widać, że ewidentnie jest załamany.
Słuchaj, na pewno nie jest załamany, ale widać, że przyszedł tutaj w ważnej sprawie, tak?
Adam, nie! Coś jest nie tak. To nie jest Vincent Caravaggio. Coś się...
Bzdury pleciesz, jest po prostu poważny.
Ja myślę, że 11-1 mogło go trochę podłamać.
Skończ mówić 11-1, może co? To jest dalej...
Ale takie są fakty.
Ale to jest dalej niemalże niepokonany wynik, tak?
No, został pokonany.
Został pokonany, ja już mówiłem w jakich warunkach. Jego przeciwnikowi pomagało...
Patrz, będzie gwiazda. Będzie gwiazda.
Oczywiście, że będzie.
Nie ma. Vincent Caravaggio zawahał się i nie robi gwiazdy.
Mówiłem, jest coś ważnego. Lepiej, słuchaj, nie rozpamiętuj przeszłości. Skupmy się na tym, co Vincent powie dzisiaj. No nie no. Jak tak można?
Doskonale rozumiem wasze zdanie, bo moi rodzice zawsze dbali o to, żebym miał wszystko, czego potrzebuję. Ekskluzywne dania, pieniądze na każdą zachciankę, najlepsza edukacja, służba, obecność mojej ukochanej babci Matyldy, z której nagrywał się ten prymityw okoński. Więc dali mi wszystko. Pamiętam taką jedną sytuację, jak chciałem posłuchać muzyki na żywo. No to oni kupili fortepian, zatrudnili najlepszego muzyka na świecie, by grał codziennie na żywo, tylko dla mnie.
No właśnie, oni też nie pytali o zdanie. Po prostu zapewnili mi wszystko. Nie musiałem pisnąć ani słówka. Albo kiedy chciałem pograć w piłkę, to od razu zlecili budowę stadionu nieopodal Wawelu i pamiętam te twarze tych biednych dzieciaków, jak zazdrościli mi, że to właśnie dla mnie zbudowali stadion. Rozumiem wasze zdanie, bo też jestem dzisiaj zgorzkniały i okazuje się, że rodzice nie dali mi jednej rzeczy. Rodzice nie dali mi miłości. Musicie zrozumieć, że kiedy w sercu i w duszy jest wielka pustka, to substytutu miłości nie da, to braku miłości nie da się załatać żadnym substytutem. Nieważne są prezenty, pieniądze. Dlatego całe życie poświęciłem, żeby im zaimponować. Więc wygrywałem. Ale to wciąż było za mało. Wygrywałem, bo tylko wtedy czułem, że moje życie ma jakąkolwiek wartość. A ostatnią walkę przegrałem. Całe życie poświęciłem wygrywaniu. A skoro już nie wygrywam, to kim ja naprawdę jestem? Teraz to już nie wiem. Ale wiem jedno, że nie ma tu już dla mnie miejsca. Być może nie ma dla mnie miejsca gdziekolwiek. Odchodzę.
Co?
Vincent Caravaggio zapowiedział odejście, ale co to w ogóle za emocje?
Co? Nie, ale...